Siema, siema, tu Vakoss2002, a to jest kolejny audiolog, drugi już. I to jest kilka spraw dobrych, jest kilka spraw złych. Zacznijmy od złych. Pierwsza to jest taka, że zepsuł mi się mikrofon. No ten, którym nagrywałem ostatnie filmiki i będę musiał niestety teraz tym nagrywać tym słabszym mikrofonem, tym co na początku mojej tak jakby kariery, w cudzysłowie <laughs> mówiąc, mojej kariery na YouTubie używałem, ale on też jest dobry, powiem wam. Są trochę szumy, ale to powiem wam, że to nie jest problem, więc najważniejsze, że jest. Druga sprawa. Dlaczego tak nie ma długo filmów? Po pierwsze, albo ktoś mi wejdzie do pokoju, albo przerwie w nagrywaniu, coś na telefon mi zadzwoni, na Skype'ie czy coś i tak dalej. Albo w ogóle później się okaże, że nie działa mi mikrofon i właśnie dźwięk się nie nagra. No i jeszcze teraz, no właśnie, jeszcze kilka złych spraw chyba. Czekajcie, mikrofon. Nie, dobra. No chyba wszystkie. Teraz dobra sprawa, dzisiaj, na pewno dzisiaj wstawię tego audiologa, czyli macie tutaj datę 10 marca, godzina 20:16. Tak, wieczorem tego nagrywam. No dobra, czyli wrzucę jeszcze dzisiaj wieczorem ten filmik, czyli <laughs> 10 marca. Czyli wrzucę jeszcze dzisiaj, tam gdzieś przed 20:45 powinien już być. No i to jest ta dobra sprawa. Kolejna sprawa to będę teraz częściej nagrywał. Dzisiaj jeszcze nawet wrzucę chyba jeden odcinek. No i właśnie, no i chyba tyle. Jeszcze co by tu... Aha, FIFA. FIFA, tak. Wtedy nagrywałem z FIFA 11. Teraz jednak będę nagrywał z 13. Ile? 2 minuty, okej. Teraz będę nagrywał z 13, bo sobie takową nabyłem. Powiem wam, że naprawdę fajnie się gra. Fajnie, więc powiem, no więc naprawdę fajna gra, polecam. No i myślę, że niedługo coś nagram z 13, ale nie chcę tak cały czas FIFA nagrywać, bo ostatni filmik to właśnie też był z FIFA, ale teraz ostatni filmik to będzie, czekajcie, to będzie ten właśnie filmik.
No właśnie, więc teraz może będzie jakaś przerwa od FIFA. Może teraz jakiegoś Need for Speeda czy coś sobie nagramy. Od razu mówię, że Minecraft będzie bardzo rzadko, ponieważ już no nie mam w ogóle, nie mam chęci do grania w tę grę, ponieważ no ona mi się stała już nudna. Czekajcie. Nie, dobra, nieważne. No właśnie, Minecraft stał już mi się nudną grą, więc Minecrafta nie będę nagrywał, a jeśli już, to bardzo rzadko, bo na przykład ktoś mi będzie chciał zaproponować jakąś mapkę parkour czy coś, więc no to wtedy tak, ale no to bardzo, bardzo rzadkich przypadkach. No, kolejna sprawa to będzie taka, że teraz powinien się ukazywać jeden filmik na tydzień. Najczęściej to chyba będzie w sobotę albo w niedzielę. Nie, w niedzielę nie, w niedzielę nie. W soboty będą filmiki. Bardzo możliwe, albo w piątki. No ale to jeszcze zobaczę, jak będę miał czas, jak się wyrobię z czasem, z lekcjami i w ogóle. No i to chyba było na tyle z tego audiologa. Chciałem zrobić jeszcze taką tapetę na audiologa, ale no wiecie, to chciałem zrobić, ustawić na tapetę, źle się ustawiło. Próbowałem w innym programie ustawić, było źle, no więc po prostu poszukałem jakiejś fajnej tapety z Windowsem 7, no i znalazłem jakąś taką fajną tutaj. <laughs> Miałem jeszcze niedawno taką z Windowsa 8 z tymi kwiatami, tymi fajnymi. Jak ktoś kojarzy, no to wie, jak one wyglądają. Fajna tapeta, tylko że no znudziła mi się już tak jakby. No i to już chyba byłoby na tyle z tego audiologa. Kolejnym, nie wiem, kolejny się pojawi za jakiś miesiąc czy coś. No i później się okaże, że kolejny filmik za miesiąc to właśnie będzie audiolog. Ale nie, chyba raczej tak nie będzie. A więc to był kolejny audiolog, Słowem i informacją. Tak go nazwałem. <laughs> Możecie sobie przypomnieć kiedyś. Dobra, już nie przedłużam, ponieważ no już nagrywam 5 minut. No właśnie, a więc no trzymajcie się, no i cześć.